Z naszym rozwojem duchowym, emocjonalnym, rozwojem osobowości to jest trochę tak jak ze skokami spadochronowymi. Są ludzie, którzy chcą szybko doznać jakiejś emocji, ekscytacji, którzy chcą coś przeżyć. I tacy ludzie mogą pojechać na lotnisko, gdzie są organizowane skoki spadochronowe, wykupić sobie taki lot z trenerem, z którym skoczą razem z samolotu, przypięci do niego. Czyli będą mieli wrażenie, że lecą, no bo będą lecieć, tak? Będą w dół lecieć i w odpowiednim momencie spadochron się otworzy. To jest bardzo bezpieczne. To jest takie, że nie wymaga własnej odpowiedzialności. Całą odpowiedzialność powierzamy temu, który z nami skacze, temu, który przypina nas do siebie i mówi: ok, dzięki mnie jesteś bezpieczna, jesteś bezpieczny. Możesz spokojnie oddać się w moje ręce i ja ofiaruję ci to, co ty chcesz, czyli na przykład ekscytację, przeżycia fajne, doznania, to, że możesz później się pochwalić, że skakałaś, skakałeś ze spadochronem. I to jest jedna opcja. I jest druga opcja, kiedy naprawdę chcesz przeżywać, kiedy naprawdę chcesz doświadczać i chcesz wiedzieć, że to, co robisz, zależy od ciebie, to po prostu idziesz na specjalny kurs i zaczynasz uczyć się, jak możesz skakać. Tak samo jest z naszym rozwojem i z tak zwanym naprawianiem siebie. Jak zapewne już wiesz, my nie jesteśmy zepsutymi zabawkami. My nie jesteśmy zepsuci, nie trzeba nas naprawiać. Jesteśmy tylko pozakopywani, powkopywani w różne schematy, które w trakcie pracy nad sobą odkopujesz i zdejmujesz z siebie kolejne warstwy, które ktoś na ciebie narzucił albo które życie na ciebie narzuciło. Wygrzebujesz się z tych warstw, które nie są twoje, z jakichś takich przylepionych niczym stare warstwy cementu do ściany, stare warstwy tynku, z przyklepanych, przylepionych osłon, które tylko cię obciążają i są zupełnie niepotrzebne, ponieważ nie pozwalają ci siebie poznać. I ludzie, których spotykam, dzielą się na dwie grupy, oczywiście pod tym względem, o którym teraz mówię. Jedna to jest ta, która przychodzi na przykład na sesję po to, żeby załatwić jakiś temat. To są osoby, które przychodzą na jedną sesję i kiedy sprawa jest załatwiona, bo poddają się mojemu prowadzeniu, mówią: ok, to jest dla mnie wszystko, jestem zadowolona i idę w świat. I dalej zajmują się swoimi rzeczami. I to jest jak najbardziej ok. I jest druga grupa, która łapie tak zwanego bakcyla, czyli zaczynają zauważać, że jest w nich coś więcej niż sądzili wcześniej, że mają w sobie cudowną istotę i chcą w dodatku, bo ta pierwsza grupa też to zauważa, ale ta druga grupa to jest ta grupa, która jest zafascynowana i zadaje sobie pytanie, a co tam jeszcze jest dalej? I wśród takich ludzi są osoby, które chcą się rozwijać duchowo, które czerpią wiedzę z coraz to nowych źródeł, czytają książki, Wchodzą w siebie bardziej po to, żeby nie musieć ciągle być przypiętym do tego skoczka spadochronowego i razem z nim lecieć, tylko móc rozwinąć skrzydła i polecieć samodzielnie.